Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Łukasza. Zdarzyło się, że Jezus, zmierzając do Jeruzalem, przechodził przez pogranicze Samarii i Galilei. Gdy wchodzili do pewnej wsi, wyszło naprzeciw niego dziesięciu trędowatych. Zatrzymali się z daleka i głośno zawołali: Jezusie, Mistrzu, ulituj się nad nami. Na ten widok rzekł do nich: Idźcie, pokażcie się kapłanom. A gdy szli, zostali oczyszczeni. Wtedy jeden z nich, widząc, że jest uzdrowiony, wrócił, chwaląc Boga donośnym głosem. Padł na twarz u jego nóg i dziękował mu. A był to Samarytanin. Jezus zaś rzekł: Czyż nie dziesięciu zostało oczyszczonych? Gdzie jest dziewięciu? Czy się nie znalazł nikt, kto by wrócił i oddał chwałę Bogu, tylko ten cudzoziemiec? Do niego zaś rzekł: Wstań, idź, twoja wiara cię uzdrowiła. Oto słowo Pańskie. Historia opisana w dzisiejszej Ewangelii jest bardzo podobna do tej z pierwszego czytania z drugiej Księgi Królewskiej, historii uzdrowienia wodza syryjskiego Naamana. Jedna i druga historia zaczyna się od doświadczenia bezradności, konkretnie bezradności wobec ciężkiej choroby, ale wiemy, że trąd na kartach Pisma Świętego często ma charakter symboliczny i oznacza te różne formy ludzkiego zmagania ze słabością, z grzechem, które wydają się być nie do pokonania, bo trąd w czasach, w których rozgrywa się Ewangelia, w których rozgrywa się historia biblijna, był chorobą nieuleczalną. I ci ludzie i z Ewangelii, ci z pierwszego czytania przychodzą, aby szukać pomocy. I jako formę, która ma prowadzić ich do uzdrowienia, otrzymują bardzo prostą wskazówkę. Początkowo tak prostą, że aż trudną do zaakceptowania. Jest to fragment pominięty w dzisiejszym pierwszym czytaniu, ale gdybyśmy zajrzeli do pełnego tekstu, to dowiedzielibyśmy się, że Naaman, usłyszawszy o tym, że ma w ramach swojego uzdrowienia po prostu zanurzyć się siedmiokrotnie w rzece Jordan, powątpiewał, a nawet był wzburzony, że tak długą drogę przeszedł tylko po to, by usłyszeć, że wystarczy, że zanurzy się w wodzie. Jakby w jego rodzinnym kraju nie było dobrych rzek, lepszych niż ten brudny Jordan.
Ale ostatecznie decyduje się wejść do tej wody i dokonuje się cud. Podobnie w Ewangelii tych dziesięciu trędowatych godzi się ruszyć do kapłanów, chociaż Jezus nie dokonał żadnego gestu, nie wypowiedział żadnego słowa, nie dotknął ich. Każe im iść do kapłanów. To jest znaczące i pewnie także należy właściwie rozumieć to wezwanie. W Księdze Kapłańskiej jest opisane, w jaki sposób należy dokonać oczyszczenia człowieka, który został uzdrowiony z trądu. Jeżeli takie uzdrowienie następowało, co było raczej rzadkością, sytuacją zupełnie niewyobrażalną i faktycznie jakimś dziełem Boga, należało zgłosić się najpierw do kapłanów, którzy niejako jak komisja lekarska orzekali, że faktycznie trąd ustąpił i godzili się na to, żeby osoby, które były przez dłuższy czas wyłączone ze społeczności, mogły do tej społeczności wrócić. Innymi słowy, Jezus, który poleca tym trędowatym, żeby udali się do kapłanów, mimo tego, że ich ciała ciągle są pokryte ranami, domaga się od nich znaku wiary, domaga się od nich zaufania Jego boskiej mocy. Podobnie było w historii Naamana. Także od Naamana w tym prostym geście oczekiwano po prostu zaufania Bogu. Wielkie cuda mogą się dziać w życiu człowieka wtedy, gdy wierzy i wtedy, gdy ufa. Pewnie dlatego nie doświadczamy Bożych łask, bo nasza wiara jest słaba. Słyszeliśmy to w ostatnich tygodniach. Wystarczyłoby, że byłaby jak ziarnko gorczycy, a bylibyśmy w stanie góry przenosić. Doświadczenie wiary zakłada pewną konkretną kondycję człowieka, która jest opisana w tych dwóch historiach. Tę kondycję nazywamy pokorą, ale nie należy jej rozumieć jako jakiegoś gestu uniżenia, zakwestionowania siebie, uznania kogoś, siebie za kogoś gorszego od innych. Zupełnie odwrotnie. Zrozumienia faktycznie, kim jestem, uznania swoich ograniczeń, ale także uznania tego, że jestem przez Boga chciany i przez Boga powołany do szczęścia. Tylko człowiek tak pokorny ma jeszcze odwagę prosić, bo czasem poprosić o pomoc jest gestem wielkiej odwagi i znakiem tego, że ja wciąż walczę i wciąż wierzę.
Gdy człowiek przestaje prosić, jest nadmiernie skupiony na własnych siłach, czasem na własnych ograniczeniach. Faktycznie jego życie staje się cierpieniem. Cierpieniem wynikającym przede wszystkim z izolacji, z tego, że nikogo nie potrzebuję albo już nie wierzę, że ktokolwiek jest mi w życiu potrzebny, łącznie z Bogiem. Ta pokora Naamana, pokora trędowatych otworzyła ich na cud, otworzyła ich na uzdrowienie. Zwłaszcza w Ewangelii Jezus podkreśla, że potwierdzeniem tej pokory już po dokonanym znaku była wdzięczność. Faktycznie wdzięczność jest cechą ludzi pokornych. Ludzie pyszni nie potrafią być wdzięczni. Bardzo trudno przechodzi im przez gardło słowo, słowo proszę i dziękuję. Ci ludzie z Ewangelii byli grupą zróżnicowaną. Chociaż to szczegół wydaje się, że jest szczególnie istotny dla Jezusa. Jezus zaznacza, że chociaż dziesięciu odeszło od Niego do kapłanów, to wrócił tylko jeden i był to Samarytanin. Jeżeli pamiętamy, to Samarytanie i Żydzi zasadniczo się nienawidzili. Do tego stopnia, że wtedy, gdy Jezus po raz pierwszy wkracza do Samarii, to niektórzy boją się Jego bezpieczeństwo, czy faktycznie zachowa życie, wchodząc w tak bardzo nieprzyjazne środowisko. Ale Jezus wszędzie szuka człowieka. Ta różnica między jednymi a drugimi początkowo jest niedostrzegalna. Czy zastanawialiście się dlaczego? Nie przychodzą jako Żydzi i Samarytanin, ale przychodzą jako trędowaci. Słabość, bezradność jest doświadczeniem, które potrafi zbliżać. Doświadczyliśmy tego chociażby wtedy, gdy wybuchła wojna na Ukrainie i mimo tak wielu podziałów byliśmy się w stanie zjednoczyć w tak pięknym i wzniosłym dziele niesienia pomocy. Gdy umiera osoba bliska albo choruje, nawet zwaśnioni członkowie rodziny zbierają się razem po to, by wspierać siebie nawzajem nadzieją. Gdy studenci czy ludzie w pracy mają do wykonania wspólny projekt, są gotowi przyjąć pomoc nawet od tych ludzi, których tak po prostu nie lubią.
Doświadczenie słabości potrafi zbliżać, potrafi tworzyć wspólnotę. Doświadczenie słabości, które płynie z pokory, z tej świadomości, że nie wszystko jestem w stanie zrobić sam, a na pewno nie wszystko muszę robić w życiu sam. Ale zobaczcie, co się dzieje z tą wspólnotą wtedy, gdy doświadcza uzdrowienia. Wspólnota się rozpada. Dziewięciu poszło inną drogą, wrócił jeden. Wróciły podziały, wróciły napięcia, może rozstali się nawet w złości i gniewie. Bo tak czasem bywa, że gdy zanika w sercu pokora i wraca pycha, to bardzo trudno nam jest być z drugim człowiekiem. Tutaj w świątyni na mszy świętej jesteśmy jedną wspólnotą. Niezależnie od tego, czy ktoś pełni ważne życiowe funkcje, zarabia dziesiątki tysięcy złotych, czy jest człowiekiem żyjącym skromnie i nie posiadającym jakiegoś wyjątkowego wykształcenia. Nie mamy etykiet na twarzach, nie siadamy obok osób, które lubimy. Jesteśmy jedną wspólnotą. Wspólnotą ludzi, którzy potrzebują Boga, świadomych swoich słabości. Doświadczamy cudu, bo Bóg przychodzi do nas z łaską oczyszczenia. Oczyszcza nas swoim łagodnym słowem i wszystkich bez wyjątku chce nakarmić swoim ciałem. I co się dzieje z tą wspólnotą, gdy opuszczamy mury świątyni? To dzisiejsze słowo jest wezwaniem, żeby na nikogo nie patrzeć z góry, żeby szukać pokory jako drogi do budowania jedności i pokoju w świecie. Prośmy Boga o tę pokorę, która nie jest zwykłym samouniżeniem, robieniem z siebie chłopca do bicia, ale świadomością tego, że potrzebuje i Boga, i drugiego człowieka.